Witam Was. Dzisiaj sobie założymy pasy. Tak jak widzicie, były czarne, są czerwone. Nie będę Wam tutaj za dużo pokazywał dzisiaj, tylko takiego sobie zrobimy szybkiego timelapsa. Po prostu pokażę już Wam, jak są założone, jak to wygląda na aucie. Wszystko jest oryginał, tak więc musi wszystko pasować bez żadnych problemów. Jak nie będzie pasować, to urwę komuś jaja. Jestem wreszcie na jeździe próbnej po wymianie naszego zaworka na głowicy. Na głowicy. W sumie to nie głowicy, tylko <clears throat> bloku silnika. Zobaczymy. Wydaje mi się, że wszystko jest ok. Na razie płynu nie ubywa. Nie czuć też płynu, żeby gdzieś się wygrzewał. Tak więc miejmy nadzieję, że jest ok. Sorry za tą poświatę tutaj, ale jest słońce, tak? Bardzo ładny dzień dzisiaj, 24 stopnie. Wreszcie się ciepło zrobiło, lato przyszło.
Znaczy będziecie komentować to, to pamiętajcie, że jest to wybór osoby, która chciała to mieć, czyli właściciela, tak? To nie jest mój wybór. Czy mi się to podoba, czy mi się to nie podoba, ja to po prostu zakładałem. Idea jest jaka jest. Każdy może wyrazić swoją opinię na temat czerwonych pasów. Mi osobiście pasowałyby, gdyby na tych fotelach, co tutaj siedzę, były przeszycia czerwoną nitką. To powiem wam, że byłby to fajny akcencik, dopełnienie tak naprawdę foteli. Może kiedyś właściciel, czyli Daniel, którego serdecznie pozdrawiam, zdecyduje się na taki manewr, wymieni fotele na przynajmniej podgrzewane, bo auto jest dość dobrze wyposażone, ale nie ma na przykład podgrzewanych foteli. Już nie wspominam o masażach i wentylacji, po prostu samo podgrzewanie. Oczywiście Daniel ma w nosie wszystkie opinie, nie tylko moje, wasze. Po prostu zrobił to dla siebie, miał taki psikus, chciał mieć i ma. Tak jak powiedziałem, każdy ma swoją opinię, swój gust, swoje potrzeby. Jeden by to zrobił, drugi by to nie zrobił, trzeci by to zrobił w innym kolorze, czwarty by zdemontował w ogóle. Nie mnie o tym decydować. Podobało wam się, wiecie co macie robić. Macie te wszystkie tam ikonki na dole pod filmem. Róbcie sobie co chcecie. Na dzisiaj wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach, które na pewno już niedługo, niebawem. Będziemy jeszcze tutaj walczyć z tym białym trupem, ale co będziemy robić dokładnie, no to później wam dajmy na to opowiem w jakimś tam materiale i zobaczymy, jak to będzie. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.